Ty, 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 ty. Reklama. Drodzy Państwo, po tym pięknym i epickim jinglu zapraszam Państwa na drugą wersję Home Edition Shout Outu. Tym razem zatytułowałem ją, nie wiem czemu, Termos w balonach. Bo zanim obejrzycie kolejną fascynującą, mam nadzieję, sesję albo film o er pe gach przygotowany dla Państwa specjalnie przez kanał Termosa, chciałbym, byście byli Państwo poinformowani, że kanał Termosa współpracuje z G dwa A, miejscem, marketplace'em w internecie, w którym można kupić różnego rodzaju rzeczy do swojego hobby, do grania, czy to w gry komputerowe, czy w gry planszowe, czy w gry fabularne, whatever. Więc joysticki, maty, krzesła, kostki, gry, instrukcje, plakaty, pewnie różnego rodzaju dobrodziejstwo. Zajrzyjcie, możecie poprzez link na dole w opisie tego filmiku, bo wtedy także wesprzecie kanał Termosa. Jakże tego nie zrobić? Chyba wszystko powiedziałem. Chyba mniej martwo niż w pierwszej wersji, więc, drodzy Państwo, miłej zabawy na kanale Termosa, a pożegna Was kilka wersji.
I...
Wytrąciłam cię z równowagi?
Tak jest. Ja jestem...
O nie.
Wszystko wyszło inaczej?
Oczywiście, ale nie, znaczy
Nie.
No wiem, wiem.
jakby...
Ja jestem bardzo ciekawa w takim razie.
Jak miało wyjść?
Jak popsuliśmy ci szyki?
Tak, jak bardzo popsuliśmy ci szyki.
Nie, znaczy w gruncie rzeczy...
Jak ja ci popsułam.
Znaczy nie, w gruncie rzeczy nawet nie popsuliście jakby, tylko to poszło w tak zupełnie inną stronę, że jakby mi się bardzo podobało w ogóle, że tak się stało, dlatego że super, każdy wniósł mnóstwo fajnej swojej kreatywności i zmienił wszystko zupełnie z drugiej strony. Twoja akcja była bezbłędna.
No.
Yy...
Kurde, rozbicie Konfederacji jednym toastem.
Tak, to było...
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Bardzo mocno obawiałam się, że z-, po prostu zginę. Że... Yy...
Znaczy ten system powoduje, że takie rzeczy można robić defaultowo jakby.
Ja prawdę mówiąc, czując to, bo od początku gry trochę czułem to, że ten, w, w tę grę gra się właśnie tak, na tak zwanej pełnej.
Nie? Tak, tak, no. Tak.
Dlatego pozwalałem sobie yy, no, robić takie rzeczy, no nie?
Pełnej?
Tak, tak.
Ja mam nadzieję, że nie, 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 to nie było over the top, to jakby nie przesadziłem z wyzwoleniem Sudalisu i tak dalej, ale
Nie, nie, nie. Znaczy myślę, że jakbyśmy dłużej grali, to byłoby to standardowe już, jakby wszyscy by wiedzieli, że tak jest, nie?
no.
Bo tutaj po prostu wydajesz te sukcesy za, za to, że ci się coś udaje. W zasadzie ja sobie mogę ustalać konsekwencje, ale wiesz, no i przy czterech czy pięciu sukcesach, no to w zasadzie, nie, to już nawet byłoby irracjonalne.
No tak, tak, nie da się. A nasz Bożydar podnosi na, ro- na rożen faceta, no nie?
Tak. Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Ty w ogóle krwawisz, ty jeszcze miałeś...
Tak, tak, ja jestem...
Pojechałeś do karczmy, jeszcze w ogóle ściachany tu i tu i jedziesz na zamek, tak?
Tak, tak.
W sensie ratować.
Ale taki Bożydar mi się bardzo podoba. To jest Bożydar, który nie, nie czuje nic poza obowiązkiem.
Tak, tak. Ale wydaje mi się, że przez to, albo dzięki temu, ta konwencja faktycznie weszła w taką konwencję
Względem ludzi.
Mhm.
yy, takiego płaszcza i szpady, nie?
Ja takie mam wrażenie.
Tak, może rzeczywiście ten sztylet wbity powinien się jakoś odbić jeszcze na nim bardziej, nie? Bo resztę to myślę, że to jest coś, co sztylet, co Bożydar przyjmie na twardo zupełnie. Po prostu się wyliże, ale sztylet wbity mógłby go tam... Zapomniałem o tym trochę, no. Mógłby go tam uwierać, nie?
Mm. To całkiem możliwe, że uwiera, no nie? Tylko nie, to nie jest film o tym, że uwiera cię sztylet, tylko o tym, że
No tak.
Może
masz
To może...
w epilogu po prostu, może w epilogu właśnie tutaj powinieneś w końcu go wyjąć, bo jakby
go wbity, ale jedziesz.
<laughs> On go wyjął, o kurwa, i spadł z konia.
<laughs> cały czas jest.
I obudził się tydzień później gdzieś w chacie.
A mi się marzy, że w twoich sekretnych komnatach na zamku, kiedy właśnie z tą Karoliną i Zofią jesteście, to Zofia, odbierając od ciebie suknię, odkłada klamkę na stół. <laughs> Przepraszam, że się uczepiłem tej klamki, ale to takie śmieszne.
Od tych sań w ogóle.
<laughs> Tak.
Ale podobało mi się w ogóle w tym, że to troszeczkę y, było tak, że myśmy z twojego wstępu, y, cokolwiek długiego, y, żeśmy się jakby spotkali trzy zupełnie osoby z dupy i potem się rozeszli w swoje strony. I to jest spoko.
Tak, tak.
Taki epizod, w którym trzy osoby zupełnie ze sobą ten y, się ruszyły.
Mhm.
Ale mi się podobało tak już mechanicznie, tylko bardziej w drugiej części, jak, jak wprowadzałeś elementy świata. Dla mnie to jest dużo lepsza wersja, że coś ktoś przychodzi i ty wtedy mówisz, że to jest ta osoba, ona jest tak powiązana i coś, nie? Bo ja z tego wstępu to niewiele pamiętam już, nie? Dla mnie to było już takie...
Hmm.
Już, już bym nie potrafił na, na tym... Y... Ja miałem taką postać, która nie musi na tej bazie nic wymyślać, nie?
Mhm.
Ale przez to bym nawet nie mógł, nie? A potem jak ktoś podchodzi i ty mówisz, to jest córka tego i ona tam, ty ją znasz stąd i ona jest częścią tego układu i to wtedy tak się nabudowuje, nie? Mi jest wtedy łatwiej to zapamiętać po prostu.
Mhm.
Takie miałem wnioski, żeby więcej yy, wprowadzać w fabule takich rzeczy po prostu, nie?
Tak, tak, tak. No to to jest spoko, nie? No mi się w ogóle podoba ten system. On jest taki, <laughs> się śmiesznie w to gra. Yy, właśnie w, w odróżnieniu od... Yy, no on jest trochę jak Alien. Że po prostu robisz rzeczy, jesteś w tym coraz lepszy szybko, yy, no bo tam też masz tych kości coraz więcej, tam jest większa szansa na jeszcze cios jakiś, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Ale mimo wszystko jesteś w tym coraz lepszy i możesz wymyślać mocno to, co się dzieje.
Mhm, mhm.
Yy, to jest spoko.
Tu masz nawet większą niż w Alienie, nie? Tą narracyjną yy, możliwość, naprawdę.
Tak, bo właściwie każdą tą dychę możesz opowiedzieć po swojemu,
Tak.
No to to jest super.
zdecydować, co z tym robić, no nie?
Mi to bardzo jest, tak, tak, tak. Mi się to podoba.
A jak się wam w ogóle grało?
W, w, w tym w, dzisiaj super, poprzednio tak właśnie troszeczkę to było za wolno, nie? Dla mnie, że jakby za mało naszych decyzji w tym było, nie?
Mhm.
Za ten. A tutaj już teraz jak to poszło w tym kierunku, że my układamy właściwie swoją historię razem, to ja bardzo lubię takie rzeczy, no. Yy, na maksa.
Mhm. Ja mam dość podobnie. No, y, początek był taki, że musieliśmy się zapoznać ze światem i z tym, co możemy zrobić.
Mhm.
Y, a jak już to zaczęliśmy mieć, to właśnie to sobie popłynęło. To, no, ja, ja przyznam, że się doskonale bawiłem tym, że mam diabła, z którym mogę robić szalone rzeczy i sprawdzałem, na ile mogę je robić, na ile nie. Fajne jest w tej postaci to, że właśnie, że on, że Tomisław nie chce robić złych rzeczy, tylko akurat ma takie parszywe usprawiedliwienie tego, że robię złe rzeczy.
Tak.
No bo on chce mieć te artefakty. Głupio by byłoby mu zabrać je i ukraść, albo by nie potrafił, a jako że ma diabła, to potrafi. Oraz usprawiedliwia się, że on tylko dlatego kradnie, no bo mu diabeł każe. No, nie? Więc to jest takie dosyć śmieszne rozbicie.
Tak. No.
Tak. Tak. Nie, mi się bardzo podobało, aczkolwiek e, bardzo mocno następnym razem bym przemyślała, jak rozłożyć e, wszystkie te swoje cechy, e, żeby jednak mieć jedną działkę, w której jest się e, dobrym.
Mhm.
Z drugiej strony, tak jak rozumiem, jak pierwszy raz korzystasz ze skillu, to masz plus jedną kość. Czy z trait'u?
Straightu.
A, dobra, dobra. Czyli tutaj, dobra.
Ja miałem wraż- w, w, jakieś takie wrażenie, że ty jesteś postacią, która gada i przekonuje ludzi, ale niekoniecznie gadałaś i przekonywałaś ludzi, tylko raczej słuchałaś i obserwowałaś, więc nie, nie wiedziałem, bo też nie widzę, w, w czym ty masz mocne strony, czy też nie.
Tak, ja tak, jakby też, no, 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 no.
No tak, bo ty masz też hide, czyli mogłabyś naprawdę tam...
Dlatego się chciałam ukrywać i przebierać, a
Tak.
Mhm.
ta Sarisa mnie znalazła, więc jakby mam wrażenie, że w tej historii ja, ja jakby zemszczę się na to, że ona mnie tak łatwo spotkała, nie?
A właśnie, a jak, dlaczego ta Sarisa, jak, jak ona szła z obierkami do stajni, to tam się pojawiła Sarisa z żołnierzami?
Nie, no bo ona się, <coughs> bo ona się zorientowała, że wyście zniknęli z, z miejsca i zaczęli was szukać.
No tak, to nie było trudne.
Ale w związku z tym, że tam się cały czas szły wydarzenia na tej sali, no to ona się wymknęła po prostu sama ze swoimi pięcioma ludźmi.
Mhm.
Stwierdziła, że nie ma co was szukać w, w środku, bo i tak was pewnie nie znajdzie. I, zac- i zaczęła obłazić po prostu cały ten.
Mhm.
No i jak już ktoś zaczął się, wiesz, wydostać, no to ona zwróciła uwagę, no i...
Szukała wszędzie. No ja myślałem, że coś w stylu takiego danger pointa, czy ja nie wiem do końca jak to działa, ale że jakby mechanicznie mogło się tam wstawić, więc, więc się wstawiła.
No... No tak, tak, no dokładnie.
Ja mam nadzieję, że, mo- że akcje tego mojego Tomisława nie, nie zabierały ci, nie wiem, właśnie swobody ruchu czy czegoś takiego.
Nie, nie, dlaczego?
No bo tam ci ciąg...
Nie, ja
Nie no, przecież akcja z wyjściem na, na balu była piękna.
Tak, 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 no.
No, no właśnie, trochę mam wrażenie, że mo- można by oglądać taki film z tego. To są takie
Tak.
łamiące realizm, ale takie bajkowe trochę sytuacje.
No, no ja miałam taki plan, że właśnie Marysia, ta moja, już miała przygotować, jakby zaaranżować coś, co odwróci uwagę, żebyśmy my po prostu wyszli, albo żeby tam dźgnąć któregoś i powiedzieć, że tam wbije ci to głębiej w jaja, jeżeli nas stąd nie wyprowadzisz.
Nie? Znika.
A wszyscy by byli, ojejku, co tam się wydarzyło i tak dalej, więc byśmy wyszli. I mam taką, jakby oczami wyobraźni widzę taką scenę, która Marysi, która właśnie już ma tam wypieprzyć tą tacę, czy tam oblać kogoś sokiem, ale jakby zniknęliśmy i jest takie...
Zniknęliśmy.
What?
Znaczy konwencja jest zdecydowanie mocno po stronie y, tego, co się dzieje w y, Piratach z Karaibów na przykład, nie? Bo tam też są takie akcje, że nagle z dupy ktoś zaczyna coś gadać i tym gadaniem zmienia w ogóle wszystko do góry nogami, nie?
Mhm. Mhm.
Mimo że w zasadzie nie powinni mu nawet pozwolić mówić, nie?
Tak, tak.
Ale on wychodzi na środek, coś tam zaczyna gadać, wszyscy milkną i za chwilę sytuacja jest już zupełnie odwrotna, nie? Więc to jest jakby w konwencji.
Mhm.
Tylko nikt, na, jakby ja na to wcześniej nie wpadłem, że tak można zrobić, a ty, Gosia, pięknie po prostu zupełnie zabiłaś temat jakby, nie?
Jestem ciekaw, czy tam by, była, by, byłaby opcja jeszcze więcej ugrania z tym całym, jak on się nazywał, ten książę, z Andrzejem.
Andrzej?
W zasadzie, że podczas tańca on mówi swoje, że trzeba bronić i tak dalej. W ogóle miał całkiem niezłą agendę tak naprawdę. Ja byłem po jego stronie, gdybym miał szablę, to bym ją wyjął. Ale na, na, na zasadzie, że ty go rozkochujesz w sobie albo przekonujesz, na zasadzie...
Ja chciałam go dźgnąć, ale jakby blisko tego, co mówisz.
Bo z tego, co ja rozumiem, to my możemy wszystko właściwie tam zrobić.
Tak, tak.
My wymyślamy trochę ten świat.
Tak, a, tak, no na pewno proponować i sprawdzać, czy kości nam to udźwigną, no nie?
No trochę tak.
Mhm.
No bo y, gdybym podczas, gdybym ja tańczył z Andrzejem i powiedział ci, że ja tak naprawdę chcę go tutaj uwieść i oczarować, że jak się skończy ten, ten taniec, to on ma kurwa za mną chodzić jak piesek, no nie?
No to tak.
To na co tu rzucasz? Rzucam na to i zobaczmy, co się stanie, no
Eee,
Mhm, dokładnie.
nie? I to ja trochę tak rozumiem szpiega, niekoniecznie, a, a ty, ty chyba skrytobójca. <laughs> Kurwa, dźgnąć Andrzeja wobec wszystkich jego żołnierzy.
być może. Nie, on by zemdlał.
No tak, no i wtedy łatwo ukryć krew. Ejku, budź się! <laughs>
<laughs> Krew się rozlała na podłodze. O, posrał się.
Tak, tak, o Jezu, spadł na wino!
Ola Boga i w stroju służki.
<laughs> Z obierkami.
Tak.
A na przykład też bardzo fajny, barwny cały ten kulig. Oczywiście już samo słowo kulig jest taki, że od razu o, jedziemy.
Tak.
Ale to, że pojawiają się ci żołnierze, że dzieciaki chcą porwać, już w trakcie, to kiedy to się działo, miałem, myślałem, że to jest o to chodzi, no nie, żeby było leverage dla tego, co będzie sobie tam on żądał, ale to bardzo fajne i to takie barwne.
Jeden, pięciu, dziesięć. No. Dokładnie.
Fajnie też, bo jestem fanem postaci Bożydara.
Tak, niestety, niestety nie było odbijania, nie, nie było odbijania tych.
Czystość jego serca <laughs> jest czystsza niż śnieg.
Miałeś zaplanowane?
No mogło tak się zdarzyć, że będziecie odbijać te dzieciaki z tego nejrudzkiego gniazda.
Mhm.
Ja myślałem, że wy mniej będziecie interferować, powiem szczerze, w to, co robi ten Andrzej, że wy go puścicie i, a sami się zawiniecie jakby, nie? Żeby odkręcać to, co on zrobi, że niech on se to zrobi, a my to odkręcimy jakby, nie?
Mhm. Aha.
No myśmy weszli z szprychem.
Tak, a wyście to, go, że tak powiem, przy korzeniu go ucięli w ogóle zanim cokolwiek, nie? I teraz oni zostali z rozwalonym zamkiem, z porwanymi dziećmi, z którymi nie za bardzo wiadomo co zrobić, bo się sprawa rypła, zanim się zaczęła.
No ten zamek jak żeśmy... My żeśmy każdy budynek, do którego weszliśmy w tej historii, zdemolowali.
Prawdopodobnie.
Tak, główne dzieci, główne dzieci zwiały, w sensie nie ma ich, bo...
Prawdopodobnie ci jakby rodzice, posiadacze tych dzieci, możliwe, że nie wszyscy wyszli, nie? Bo jakby jeżeli Andrzej był z tymi wszystkimi trochę dalej od wyjścia, ups!
Tak, tak.
No tak, tak, tam się mogło dużo rzeczy zadziać.
Tak, srogo.
Natomiast jakby... Więc...
Z- zgony i ruiny. <laughs>
Ale to nie był pożar.
Ale to jest fajne, bo się zaczęło dużo dziać i dzięki
Pożar był potem.
Mhm.
temu to się też bardzo fajnie działo, nie? Myślałem, że możecie się podzielić, albo że pojechać w ogóle wszyscy na ten kulik, albo że się
Mhm.
No właśnie, no to mnie korciło, żeby pojechać na
podzielicie.
Tak.
kulik.
Tak, więc...
Ale ty kilka razy wspomniałeś o tym podziale młodzież, nie młodzież.
Tak, tak.
Jakby dla mnie poniekąd to było oczywiste, że jak ja tam będę chciał na przykład też se pojechać, to, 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 to będzie takie, jak to? Ty dorośli do domu, no nie?
No ale on się wkręcił, nie?
No ale to też miał, bar- miał inną motywację trochę, no nie?
Trochę na krzywy, ale... Tak, tak, tak.
Popilnować tej Zosi i tak dalej. Yy...
Nie, no bardzo się w, ten, wkręciłeś w taki sposób subtelny, że tak powiem. W sensie nie na chama, że my tam chcemy jechać, bo coś tam, tylko właściwie ona cię wkręciła bardziej.
Mhm. Tak, tak, tak.
Mhm.
Ale fajne było, jak ona, ona zaczęła mówić, ty jesteś ochroniarzem?
W pewnym sensie.
Przecież ona nie może ci rozkazywać, że ja, ja nie jestem ochroniarzem.
Tak!
W sensie ja chronię, kiedy chcę. <laughs>
<laughs>
Ale ja na przykład z Andrzejem nie miałem tak, to też mi się całkiem podobało, bo dla mnie nie było oczywiste, że on jest villainem tutaj.
Tak.
Mi się nie, nie spodobałoby, gdybym się dowiedział, że on porwał młodzież, no nie, żeby ugrać swoje.
Mm.
Ale tak, zaprasza mnie na ekspedycję, ma tu pełno ciuciu, którego ja chcę. Yy, chce zebrać żołnierzy, żeby bronić się przed najazdem Usuri.
Ma sens to, co robi.
Mm.
Wbrew, wbrew może yy, królowi, który umiera i jest tam jakiś tam, wiesz...
Out of order.
Tak. I jeszcze dla mojej postaci wszystkie filozofie królewskie są przeciwko. Ja jestem przeciwny temu.
Mm.
Ja tam jestem trochę tylko z własnego interesu. Więc jak, yy, o, o postać Anny, z którą się trochę zżyłem, raczej się tam martwiłem niż o, nie wiem, czy pójdzie mu dobrze, czy niedobrze.
Destabilizacja państwa.
Ale to miało pójść dalej, tylko że jakby już nie, już nie, jakby nie zdążyli rozwinąć skrzydeł <laughs> w swoim, w swoim puczu.
No tak, nie dało się.
To jest bycie szpiegiem.
No i widzisz dobrze, że ci, widzisz dobrze, że ci nie podałem tytułu, bo teraz trzeba wymyślić inny.
A jaki miałeś wcześniej tytuł?
Rokosz.
<laughs> Kajko i Rokosz.
Ro.
<laughs>
A teraz to nie bardzo, chociaż w sumie byłby przewrotny. <laughs> Rokosz w polskim stylu.
No ale czy tak nie jest trochę z Jamesem Bondem, że gdziekolwiek on się pojawia i ma jakąś misję, to właśnie jest taki totalny rozpierdziel, że się jakby popada w ruinie, tak.
Tak, tak, dokładnie. Odjazd kamery i opadają resztki budynków.
No to, to jest taka konwencja, myślę, nie? Fajnie wyszła, jakby, nie?
Mhm.
Ja w ogóle nie sądziłem, że to może tak wyjść, bo a w pewnym momencie wyście zaczęli odpalać coraz potężniejsze efekty, że tak powiem, i to nie, że tam jakieś czary, tylko po prostu sama narracja jakby szła w, w coraz mocniejsze rzeczy.
Mhm.
Yy, z mojej perspektywy jest tak, że mi się jeszcze trochę trudno prowadzi walki tutaj, bo moim zdaniem one są niepotrzebnie poprzedłużane zupełnie, jakby, nie?
Mhm.
W sensie, to jest to, co ty powiedziałeś, ileż razy ja go będę w, w systemie, w którym zasadniczo jeden sukces starcza na powalenie takiego zwykłego szturmowca, nazwijmy to, nie? Czy tam brytyjskiego czerwonego kubraka, to nawet walka z tymi villainami, tak jak ją tu próbowałem przeprowadzić, ona jest chyba nie, faktycznie niepotrzebnie, to jest aż tak długie jakby.
No ten, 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 co wskoczył na kozioł do Bożydara, on był nienaturalnie kozacki.
Tak, tak. Tak, dokładnie.
Bo to, co opisywałeś ty, Śliwka, wydaje mi się, że załatwia, załatwiało tego przeciwnika. Tam, nie wiem, raz ty dałeś trzy sukcesy na to, żeby mógł tą bułą go skasować, a on, jako że miał sukcesy, bo ty rzuciłeś też te sukcesy, tak. jednak to jakoś odparowywał, no nie? Ale to przez chwilkę miałem takie, to my jesteśmy tymi kozakami, czy...
Tak. No, ale są też inni kozacy.
Tak, potem, wy, potem powiedziałeś, że on, jak on przyjechał, to się zmienia sytuacja, nie?
No tak.
Bo to jest
Tak, tak, tak.
Mhm.
kozak, tak, tak. Już nie był kozakiem narożnie, ale po, poza tym...
No tak, ale, ale rzeczywiście długość...
Chodzi mi o to, że tak, że to jest niewspółmiernie długie, do, że, że masz bardzo szybkie rezolucje, nawet wiesz, trzydziestu wrogów puścisz, to są, wiesz, rachciach mach ich nie ma.
Mhm. Tak.
Nawet tam zbierzemy jakieś rany, ale prawda jest taka, że sobie można z nimi poradzić. A jakbyście w trójkę byli, to już w ogóle.
Mhm.
Bo ty byłeś sam, nie? A teraz co by było, gdyby był jeszcze jeden taki?
Mhm.
Albo dwóch, nie? No to to w ogóle rzeźnia, nie?
Ja myślę, ja myślę, że ty w drodze do tego miejsca, żeby odbić młodzież, spotykasz przy drodze takiego kalekę straszliwego, który po prostu żebrze i rzucasz mu pieniądze, a on w ogóle jest wściekły.
Tak. Nie, nie.
Nie!
To, to ten.
A mi się też podobało, że jak ty wyruszyłeś w drogę powrotną właśnie z tymi dwoma jabłońskimi, to powiedziałeś, no dobra, to, to jedziemy w drodze, ja ich uczę, jak to <laughs> coś to jest za kurwa typ, druga w nocy, pełno ran, jadą przez śnieg, on ich uczy. <laughs>
No na zasadzie, że tak jak, że ty masz być z tyłu i tak dalej, jakby jak operować.
Nie, ale ja sobie wyobraziłem takiego opętanego edukacyjną misją.
Edukator.
A ten jeszcze się pyta.
Ale ja też. Zwłaszcza, że wcześniej powiedział, że idzie to Zosią uczyć ją jeździć konno. I co? A ja się dopytuję, jak co będziesz robił? No pokażę jej, że tu jest jakieś tam siodło, że ja to tak wsiadam.
Najfajniej jest to, jak... No ja się pytam tej Karoliny, czy ona jest... Nie, ja chcę! Ja chcę na dwór! Ja chcę na dwór. Ja chcę, nie chcę z tobą. Ja na dwór.
A może to jest wariat?
No jest ewidentnie trochę, nie?
Tak, tak.
On jest, on jest ewidentnie owo, jakby nie można zniewalać nikogo, nie? To jest ewidentnie z tej historii wynika, że to jest jego główny, główny ten. Nie można komuś krzywdy robić i zniewalać.
I tak Anna, która sobie może pomyśleć, jakby mi poszło, gdybym dostała innych ludzi. <laughs> Nie dwóch pojebów.
Spalili mi najpierw wszystkie kół, te kół, yy, kół.
Szmatę.
Ubra, tak.
No, wszystko najpierw z, straciłam. Moje dziewczynki też wszystko straciły w pożarze.
No tak. Moje dziewczynki, to brzmi rzeczywiście jak burdel mama trochę.
Trochę tak. Ona...
Ja sądzę, że tam jest ten element mimo wszystko, że jak trzeba uwieść któregoś z tych, to, to one uwodzą.
Na każdym dworze tak jest. Na każdym.
Elegancko.
No dobrze. Dziękujemy bardzo za rozgrywkę.
To ja dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki bardzo. Ciao.